Długi majowy weekend sprzyja spotkaniom, także tym na świeżym powietrzu i przy grillu lub ognisku. Lubuscy strażacy przypominają zatem o podstawowej zasadzie grillowania. Nie wolno ich odpalać na balkonach. I to nie tylko ze względu na naszych sąsiadów, bo nie każdy lubi towarzyszący grillowaniu zapach. Bardzo ważne jest też nasze bezpieczeństwo.
Odpalając grill na balkonie, mamy bezpośredni kontakt z pomieszczeniem, z naszym mieszkaniem. Bardzo łatwo w takiej sytuacji o e, zapruszenie ognia i pożar. A więc majówka jak najbardziej, ale z głową.
Strażacy przypominają też o rozsądku przy rozpalaniu ogniska. Tutaj za podstawową zasadę bezpieczeństwa uważa się,
Odpowiednio przygotowane miejsce w postaci chociażby otoczonych dookoła miejsca, gdzie będzie rozpalane ognisko kamieni czy cegieł, ale przede wszystkim należy pamiętać o tym, żeby po wszystkim, po całej imprezie zadbać o, o ognisko, ugasić je, bo najczęściej właśnie dochodzi do pożarów, do których jesteśmy wzywani w momencie, kiedy już wszyscy odeszli od grilla czy ogniska.
czyli zostawili otwarty ogień bez zabezpieczenia.